Witajcie! Dzisiaj, a właściwie wczoraj stałem się, no nie powiem, że szczęśliwym posiadaczem karty URBANCard, ale posiadaczem namiastki URBANCard, bo niestety nie jest to, czego się spodziewałem. Karta w wersji premium. A kartę sobie założyłem, bo to jest kolejny krok w tak zwanej optymalizacji moich kosztów przemieszczania się po mieście. No bo znalazłem sobie na internecie, że karta imienna M P K w skali rocznej to jest tylko osiemset złotych, czyli znacząco mniej niż miesięcznie wydawałem dotychczas na paliwo, nie wspominając już o ubezpieczeniu, amortyzacji i przeglądach samochodu. No i że nie posiadam karty URBANCard, wszedłem sobie na stronę. Znalazłem przy okazji informację, że jest wersja premium dla podatników, którzy płacą podatki we Wrocławiu. Z tym, że nie zakłada się jej w punkcie M P K, ale przez Urząd Miejski, więc wypełniłem formularz na stronie Urzędu Miejskiego. Była fajna opcja, że jeżeli nie posiadasz karty, bo generalnie status premium się dostaje do zwykłej karty URBANCard, wypełnia się formularz i elektronicznie zapisują, że jest ona w wersji premium. Natomiast jak ktoś nie ma karty, jest opcja właśnie wypełnienia formularza, przesłania zdjęcia i kartę taką praktycznie od ręki wyrabiają w urzędzie. Wniosek złożyłem chyba w czwartek czy w piątek. W poniedziałek już miałem informację na mailu, że karta jest gotowa do odbioru. Także kolega podrzucił mnie do Urzędu Miejskiego. Odebrałem kartę. No i wieczorem próbowałem się zarejestrować, no bo skoro już mam kartę, to dlaczego nie używać jej do transportu miejskiego, zwłaszcza że mi tygodniowy bilet wygasał dzisiaj. Stwierdziłem, że wykupię w opcji rocznej, ale się nie da. Trzeba wypełnić numer karty, podać numer PESEL, ale system mi zgłasza, że taka kombinacja karty i PESEL-u nie jest dostępna. No, w związku z czym napisałem szybko maila, no i zaraz Wam całą korespondencję przeczytam. No bo to prawie jak Bareja. Szanowni Państwo, wczoraj odebrałem w Urzędzie Miejskim kartę URBANCard Premium o numerze, no to numer, ale próbując ją zarejestrować na stronie dostaję komunikat, numer karty z podanym numerem PESEL nie istnieje w systemie. Na co mi pani Małgorzata P. odpowiada. Szanowny Panie, karta URBANCard Premium jest potwierdzeniem nadania dla Pana statusu premium. Jeżeli chciałby Pan korzystać w ramach tej karty z biletów na komunikację miejską, proszę o złożenie wniosku o nadanie funkcji biletowej dla karty. Po nadaniu funkcji biletowej dla URBANCard Premium będzie Pan miał możliwość rejestracji konta na portalu URBANCard. Także się okazuje, że URBANCard Premium to nie jest to samo co URBANCard.
No ale idąc dalej, bo myślałem, że może gdzieś na stronie Urbancard znajdę taki wniosek, który mógłbym wypełnić. W szczególności, że można tam też złożyć wniosek po prostu o wyrobienie karty Urbancard. No ale nie jest tak łatwo. No i tutaj. Ok, dziękuję za informację. A czy taki wniosek znajdę online? Na stronie urbancard kropka p l widzę tylko wniosek o wydanie karty. Na co już pan Michał M. odpowiada mi: Szanowny panie, aktywować funkcję biletową na Urbancard Premium można w jednym z naszych biur. Na miejscu znajdzie pan wniosek, który należy wypełnić. Karta również zostanie aktywowana na miejscu. Biuro obsługi klienta, Grabiszyńska, Racławicka, Ładna, Prusa. No, że mam ulicę Grabiszyńską po drodze, to stwierdziłem, że podejdę dzisiaj do biura w drodze do domu. Kolega nawet mnie podrzucił. No ale co? Spojrzyjcie tylko na zdjęcie w załączeniu. Ci, co znają Wrocław lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, jeszcze przed przebudową Placu Grunwaldzkiego, zapewne pamiętają tą obskurną budę, gdzie można było kupić bilety miesięczne. No i zawsze były potworne kolejki studentów. No i co? Jak widzieliście na zdjęciu, chyba się nic nie zmieniło. Także spróbuję może w jakiś inny okres miesiąca. Może jak się tłumy studentów przewalą, bo teraz jest właśnie zjazd wszystkich do Wrocławia. No, może będzie lepiej. No ale na razie będę musiał jeździć normalnie na kartę kredytową, kupując bilety tygodniowe. Chociaż jak teraz w domu sprawdziłem, to ściągnąłem sobie aplikację Urbancard, bo myślałem, że może za jej pośrednictwem można dokonać takiej aktywacji. No i o dziwo w tej aplikacji też można kupić bilet. Można wykupić i bilet na okaziciela, i bilet imienny. Dziwne, że w aplikacji da się, a na kartę nie. Teoretycznie mógłbym w aplikacji tego dokonać, ale skoro już mam kartę, to dlaczego jej nie używać? A karta poza tym bardzo fajna, bo daje wiele zniżek do różnych obiektów, na przykład do zoo. Tu też ciekawostka. dwadzieścia procent zniżki na zoo. No, ale żeby skorzystać z karty, nie można pójść po prostu do kasy od razu. Trzeba pójść wpierw do biura, gdzie tam sprawdzą, czy karta jest na pewno ważna, nakleją dodatkowy hologram na karcie i dopiero już z takim hologramem będzie można chodzić do kasy. Także niby mamy system w pełni elektroniczny, ale nie do końca. Co do samego transportu, tak już podjąłem właściwie decyzję, że Citroena będę sprzedawał. Teraz czekam, aż go dokończą w warsztacie. Na szczęście zlokalizowali usterkę. No, usterka była na tyle upierdliwa, że raz się objawiała, raz nie. I wygląda, że problem był z rozdzielaczem A B S-u. No i po usunięciu tej usterki samochód będzie właściwie jak nowy, także niech służy komuś innemu.
Natomiast mimo tego, że będę jeździł komunikacją miejską, to myślę, że sobie jakąś zabawkę na kryzys wieku średniego kupię. W tej chwili chodzi za mną, żeby kupić sobie Smarta w wersji Roadster. Ostatnio widziałem bardzo fajny w granicach czternastu tysięcy. Rozmawiałem dzisiaj z człowiekiem, który zawodowo się zajmuje renowacją Smartów od jakichś siedmiu lat. Także być może skorzystam z jego oferty, żeby doprowadzić go do porządku. Być może też on będzie miał coś fajnego w ofercie. Tak już się bardzo poważnie zastanawiam, czy nie kupić sobie takiego wozidełka. W eksploatacji powinien być bardzo tani. A niekoniecznie będę nim jeździć co, codziennie. Mogę spokojnie jeździć komunikacją miejską, tak jak teraz jeżdżę. Wychodzi to bardzo ekonomicznie, a czasowo. Też bardzo podobnie do jazdy samochodem przez Wrocław, ale dysponując takim małym samochodem, na weekendy zawsze będzie można też szybko gdzieś wyskoczyć. Także na dzisiaj to tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Jeżeli macie UrbanCard, to piszcie, jak wyglądały wasze przeboje. Chociaż jak ktoś załatwiał to w punkcie M P K, to pewnie odbyło się bezproblemowo. Poza tym, że musiał swoje odstać w kolejce.